Dzień dobry, dyrektor niepublicznych przedszkoli Smyk Elżbieta Trynda.
Dzień dobry, wicedyrektor niepublicznych przedszkoli Smyk Paweł Trynda.
Nasze przedszkola funkcjonują sercem dla autyzmu.
Chcielibyśmy przybliżyć Wam, w jaki sposób pracujemy z dziećmi ze spektrum autyzmu. Zapewniamy dzieciom kompleksowe wsparcie terapeutyczne i dydaktyczne, kierując się indywidualnymi potrzebami dziecka. W naszych przedszkolach dzieci uczą się współpracy i wzajemnej pomocy.
Dążymy do tego, aby dzieci uczyły się w swoim tempie.
Nasi podopieczni aktywnie uczestniczą w zajęciach grupy rówieśniczej, na których realizowana jest podstawa programowa. Udział w życiu grupy stwarza możliwość do czerpania pozytywnych wzorów zachowań. Uczy relacji społecznych, przygotowując dzieci do codziennego funkcjonowania w społeczeństwie. Rodzice współpracują z naszym doświadczonym gronem specjalistów, korzystając z ich cennych wskazówek. A jak to wygląda w praktyce, zobaczcie sami. Zajęcia indywidualne mają na celu wzmacnianie i usprawnianie zaburzonych obszarów funkcjonowania, skupiając się na mocnych stronach dziecka. Trening umiejętności społecznych poprawia funkcjonowanie dziecka w życiu codziennym. Zajęcia odbywają się w mniejszych lub większych grupach rówieśniczych. Dzieci uczą się ze sobą współpracować, dzielą się zabawkami, wspólnie się bawią.
Integracja sensoryczna to umiejętność, która pozwala dziecku zrozumieć, jak funkcjonuje otaczający je świat oraz nadaje sens nieustannie docierającym zewsząd bodźcom. Terapia integracji sensorycznej wspiera rozwój psychoruchowy oraz poprawia ogólne funkcjonowanie dziecka. Uczymy dzieci, jak radzić sobie z trudnymi emocjami. Dzieci biorą udział w zajęciach dodatkowych, które pozwalają rozwijać ich zainteresowania. Dzięki skupieniu się na indywidualnych potrzebach każdego dziecka stwarzamy mu warunki do funkcjonowania w grupie rówieśniczej oraz pogłębiania relacji z innymi dziećmi. Pracujemy nad rozwijaniem mowy dziecka. Dbamy o to, aby nasze dzieci czuły się pewnie, bezpiecznie oraz czerpały radość z bycia dzieckiem. W ten sposób całym sercem wspieramy nasze wyjątkowe dzieci, dając im poczucie bezpieczeństwa.